No siema.
Siema, słuchajcie.
Siema.
Dzisiaj sobie pogadamy o ciągu dalszym rewolucji wodorowej. Bo w ostatnim filmiku mówiłem wam, że w Toyocie zmienił się szef i ten nowy chce iść jeszcze bardziej. O, zapisałem sobie. Witajcie, kochani. W ostatnim filmiku opowiadałem o tym, że zmienił się szef w Toyocie i ten nowy chce iść jeszcze bardziej w technologie wodorowe.
No siema.
Po tym odcinku otrzymałem od widza link do materiału od B M W. Jeden, który chcę wam pokazać, pochodzi sprzed miesiąca, a jeden sprzed trzech tygodni. No nie jestem pewien, ale wygląda na to, że kolokwialnie mówiąc w Europie niedługo będzie to wszystko szło chyba jednak w kierunku wodoru. Bo B M W przedstawia tu takie jakby konkretniejsze plany, nie? Kochani, takie spontaniczne nagranie, muszę tylko znaleźć wszystko. Ja tutaj robię teraz obrazki B M W, bo chciałem opowiedzieć na niedzielę trochę o technologii wodorowej u B M W, bo będzie chyba jednak, czyli to, co ja mówiłem w tym pierwszym filmie o tym gościu, co tam mówił o tym B M W. Wiecie, że ta rodzina Quandt and Klatten, ona ma takie duże udziały w B M W i ona sobie to trzyma jeszcze jakoś ten hydrogen w rezerwie, nie?
Ich war bei B M W, da wurde mir mitgeteilt, dass äh, B M W immer noch so ein bisschen Wasserstoff in der Hinterhand sich gehalten hat, weil die Familie Quandt halt so viel Macht da hat und die Aktienmehrheit hält. Die anderen Autokonzerne werden hoffnungslos über Aktienbeteiligung Beteiligung eigentlich in der Hand von Erdölkartellen.
No i posłuchajmy, co opowie nam Jurgen.
Hallo, ich bin der Jürgen. Ich
Hallo, ich bin der Jürgen. A ja to przecież mam po polsku. Cześć, nazywam się Jurgen.
bin hier in der wunderschönen Diamantenstadt Antwerpen und darf euch ein ganz besonderes Juwel vorstellen.
Jestem tutaj w pięknym mieście diamentów, Antwerpii, i przedstawiam Państwu wyjątkowy klejnot.
Unser B M W i X fünf Hydrogen.
Nasze B M W X pięć Hydrogen.
Nach nur vier Jahren Entwicklungsarbeit geht das Projekt jetzt in eine neue Phase.
Po zaledwie czterech latach prac rozwojowych projekt wkracza w nową fazę.
Die Fahrzeuge werden jetzt weltweit in den Wasserstoffmärkten zu Erprobungs- und Demonstrationszwecken eingesetzt werden.
Pojazdy są obecnie używane na światowych rynkach wodoru w celach próbnych i demonstracyjnych.
Was ist eigentlich ein Wasserstofffahrzeug und wie funktioniert diese Technologie?
Czym jest pojazd napędzany wodorem i jak działa ta technologia?
Warum braucht man Wasserstoff als Energieträger im P K W?
Dlaczego potrzebny jest wodór jako źródło energii w samochodach i jaki potencjał widzi B M W w tej technologii na przyszłość?
Und welches Potenzial sieht B M W in dieser Technologie für die Zukunft? Ein Wasserstofffahrzeug ist ein Elektrofahrzeug, bei dem die Energie in Form von Wasserstoff gespeichert wird.
Pojazd napędzany wodorem to pojazd elektryczny, który magazynuje energię w postaci wodoru.
Die Wasserstofftanks befinden sich in der Mitte des Fahrzeugs hier im Unterboden.
Zbiorniki wodoru znajdują się pośrodku pojazdu, tutaj w podwoziu.
Aus dem Wasserstoff produziert die Brennstoffzelle im Motorraum hier vorne elektrischen Strom, der dann das Fahrzeug antreibt mittels eines Elektromotors auf der Hinterachse.
Z wodoru ogniwo paliwowe w komorze silnika wytwarza energię elektryczną, która następnie napędza pojazd za pomocą silnika elektrycznego na tylnej osi. Do tego mamy potężną baterię, która umożliwia świetne przyspieszenie i jednocześnie rekuperację podczas hamowania.
Zusätzlich haben wir noch eine leistungsstarke Batterie, die tolle Beschleunigung und gleichzeitig Rekuperation beim Bremsen ermöglicht.
Wir sind davon überzeugt, dass eine Technologie alleine nicht ausreicht, um alle Herausforderungen der klimaneutralen Mobilität zu meistern.
Jesteśmy przekonani, że jedna technologia nie wystarczy, aby sprostać wszystkim wyzwaniom związanym z mobilnością neutralną dla klimatu.
Daher brauchen wir ein zweites Standbein und das ist der Wasserstoffantrieb.
Dlatego potrzebujemy drugiego filaru, którym jest napęd wodorowy. Zrównoważony rozwój zawsze był częścią D N A B M W.
Nachhaltigkeit war schon immer Teil der B M W D N A. Die Zukunft der Mobilität ist für uns elektrisch.
Dla nas przyszłość mobilności jest elektryczna.
Neben batterieelektrischen Fahrzeugen sind wasserstoffelektrische Fahrzeuge das fehlende Puzzlestück zur Vervollständigung der nachhaltigen Mobilität.
Oprócz pojazdów elektrycznych zasilanych akumulatorami, pojazdy napędzane wodorem są brakującym elementem układanki, aby zapewnić zrównoważoną mobilność.
Fuel-Cell-Fahrzeuge sind im Antrieb weitestgehend frei von seltenen Rohmaterialien wie Lithium.
Pojazdy napędzane ogniwami paliwowymi są w dużej mierze wolne od rzadkich surowców, takich jak lit w układzie napędowym.
Das macht uns als Unternehmen unabhängig. Wasserstoff ist der Energieträger, mit dem man erneuerbare Energien speichern und weltweit transportieren kann.
To czyni nas niezależnymi jako firma. Wodór jest nośnikiem energii, dzięki któremu odnawialne źródła energii mogą być magazynowane i transportowane na całym świecie.
Wir bei B M W glauben an Wasserstoff und wir werden diese Technologie weiterentwickeln und uns auf ein Serienangebot vorbereiten.
W B M W wierzymy w wodór i będziemy nadal rozwijać tę technologię oraz przygotowywać się do oferty seryjnej. Teraz pani mówi: sercem naszego napędu wodorowo-elektrycznego jest system ogniw paliwowych.
Das Herzstück unseres wasserstoffelektrischen Antriebs ist das Brennstoffzellensystem für den B M W i X fünf Hydrogen.
Dla B M W i X pięć hydrogen systemy ogniw paliwowych są w całości produkowane w naszym centrum kompetencyjnym w Monachium.
Die Brennstoffzellensysteme werden komplett in unserem Kompetenzzentrum in München produziert. Wir bekommen die Zellen von Toyota geliefert, überprüfen diese auf Beschädigungen und Partikel, stapeln diese hochpräzise auf, verpressen sie dann mit einem Druck von fünf Tonnen, stülpen das Gehäuse drüber, geben es in die Dichtigkeitsprüfung und montieren am Ende den Brennstoffzellenstack auf.
Odbieramy ogniwa od Toyoty, sprawdzamy je pod kątem uszkodzeń i cząstek. Układamy w stos z dużą precyzją, następnie dociskamy z naciskiem pięciu ton. Nakładamy obudowę, sprawdzamy szczelność i na koniec montujemy stos ogniw paliwowych.
Dieses Brennstoffzellsystem zusammen mit unserer eigens dafür entwickelten Leistungsbatterie stellt im heutigen P K W-Bereich den leistungsstärksten wasserstoffelektrischen Antrieb dar.
Ten układ paliwowy wraz z naszym specjalnie opracowanym akumulatorem reprezentuje najpotężniejszy napęd wodorowo-elektryczny w dzisiejszym sektorze samochodów osobowych. Tych samochodów to jest chyba jedna Toyota, dwa Hyundai i teraz ten B M W. Chociaż może coś jeszcze doszło, nie wiem.
Ein Wasserstofffahrzeug ist auch ein Elektrofahrzeug.
Pojazd napędzany wodorem jest również pojazdem elektrycznym.
Der große Unterschied ist, dass die Energie in Form von Wasserstoff in den Tanks gespeichert ist und nicht in Form von elektrischem Strom in der Batterie.
Duża różnica polega na tym, że energia jest magazynowana w zbiornikach w postaci wodoru, a nie energii elektrycznej w akumulatorze.
Der große Vorteil ist, dass man Wasserstofffahrzeuge sehr schnell auftanken kann.
Dużą zaletą jest to, że pojazdy napędzane wodorem można bardzo szybko zatankować.
Wir tanken hier gasförmigen Wasserstoff.
Tankujemy tu gazowym wodorem. Nasze zbiorniki mieszczą sześć kilogramów i dzięki temu możemy osiągnąć zasięg pięciuset kilometrów.
Unsere Tanks fassen sechs Kilogramm und damit schaffen wir eine Reichweite von fünfhundert Kilometern. Der Tankvorgang ist einfach, sauber und wirklich unkompliziert.
Proces tankowania jest prosty, czysty i naprawdę nieskomplikowany.
Wir stecken an, klicken fest, drücken auf den Startknopf und schon geht's los.
Podłączamy, klikamy, naciskamy przycisk start i jedziemy.
Pojazd napędzany wodorem posiada wszystkie zalety jazdy na napędzie elektrycznym.
Das Wasserstofffahrzeug hat alle Vorteile des elektrischen Fahrens, das lautlose Dahingleiten, die Rekuperation beim Bremsen und natürlich die tolle Beschleunigung.
Cichy poślizg, rekuperacja podczas hamowania i oczywiście świetne przyspieszenie. Czekaj pan, to twoje przyspieszenie to trochę słabe, ja to może tu przyspieszę trochę. Drugi filmik jest konferencja roczna B M W z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
W Motora already relies solely on e-drive in urban settings.
To jest właśnie sprzed tych trzech tygodni film. I w tej konferencji są takie wstawki tematyczne.
Following on from the C E O four, the C E O two is mainly designed to appeal to young people living in the city.
Raz o nowym B M W iVision D i jeszcze o czymś, co nazywają normalnie niemieckim Neue Flotte.
The concept is standing right here beside me.
Tu widzimy fajny motor elektryczny, ale o nim pan niewiele mówi, poza tym, że ma on przyciągać młodych ludzi żyjących w mieście.
Today's perfect customer experience also entails personalized communication with customers in the world they live in.
Nazywa się C E O dwa i jest już drugim modelem elektrycznym po modelu C E O cztery. Taki fajny motorek, tu wam wkleję może dane. On przyspiesza chyba w dwie przecinek sześć sekund na pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i na maksa jedzie sto dwadzieścia. Się ładuje chyba ze cztery godziny czy coś i ma chyba zasięg około stu kilometrów. No i ten motorek ma się w jakiś cudowny sposób wkomponowywać w tak zwaną nową klasę, której następnym reprezentantem jest samochód iVision D przez dwa E, D E E.
Personalized communication with customers in the world they live in.
Tu widzimy starszego mężczyznę w klatce. Zauważcie, że wszędzie za nim są kraty. Ani jednej zielonej roślinki, a przypomnę, że cała gadanina tutaj kręci się wokół przyjaznych dla środowiska samochodów, tak?
Hi, Dee. It's great to see you again.
Thanks, Peter. Personal exchange is so important.
B M W iVision D E to pojazd wizyjny, który umożliwia zupełnie nowy rodzaj interakcji i
That's right. Direct communication with our customers, enabling direct customer access, is the strategic imperative of our sales division.
How exactly does this benefit the customer?
komunikacji między ludźmi a pojazdami.
Well, I'll give you an example, Dee.
Knight Rider się kłania.
Take the My B M W and Mini app. It allows our customers to communicate directly with us and the B M W and Mini and enables us to create direct customer access.
D to skrót od Digital Emotional Experience. Został zaprezentowany światu na targach Consumer Electronics Show C E S dwa tysiące dwadzieścia trzy w Las Vegas. B M W iVision D dostosowuje się do nawyków kierowcy, sugeruje cele podróży, zawieź mnie do domu,
Already more than ten million users.
Sugeruję burdel.
Poproszę do domu,
Sugeruję tęczowy burdel dla wszystkich.
lub programy rozrywkowe oraz udostępnia informacje, wiadomości, wpisy w kalendarzu lub posty w mediach społecznościowych.
But we aren't stopping there. With our direct sales we are launching it in Europe, starting in twenty twenty-four with Mini, followed in twenty twenty-six for all B M W products.
To kolejny krok na drodze do Neue Klasse. Czy jest coś jeszcze, co chciałbyś wiedzieć?
It creates a win
In the end, all about
Pyta pan.
our customers.
Ale widzicie, jak bardzo się mylicie, narzekając na skrzypiące wnętrza lub korodujące progi?
They take center stage now more than ever.
Nie to jest problemem, który należy rozwiązać, a brak poprawnej komunikacji człowieka z samochodem.
Focused on the customer, highly attractive products, all brands, and a new sales model.
Brak emotional experience. Ten samochód ma się dostosować do twoich zachowań i przyzwyczajeń.
This is how we are headed into the future together with our retailers.
A, już nieważne. No to będzie już chyba raczej samochód autonomiczny.
We have broad support from our sales partners.
A i ogłoszenia parafialne. Tak, pierwsza, pani to filtr. Ktoś napisał, że ta pani to jest tylko filtr. Może, nie wiem. No to dałem się nabrać, ale to będzie się chyba działo wszystkim teraz niedługo. Bo w jakimś filmie mówiłem, nie będziemy odróżniać nic od niczego po prostu. Ale powiem szczerze, że nie jestem do końca pewien, że to jest filtr. Zegarek, wiele propozycji. Tak, tutaj wam pokażę przynajmniej dwa możliwe modele, jakie to były. Jeszcze jakaś trzecia osoba, już teraz nie pamiętam kto na czacie pisał, że to jest jakiś Rolex, limitowana edycja podwodniak, ale nie pamiętam modelu. Mi się wydaje, że model nie jest taki ważny, ale już samo to, że tak ciężko rozpoznać, a przecież jeszcze o tych rozruchach we Francji. Właśnie mnie dziwiło, że to tak troszeczkę dziwne, że tyle ludzi protestuje z tego powodu, że tam wiek emerytalny przedłużyć, bo to chyba będzie dotyczyło i tak dopiero przyszłych pokoleń, także tych, co dopiero dostąpią do pracy. Jakiś widz napisał mi, że we Francji chodzi o to, że te emerytury czy te pieniądze mają być zarządzane od teraz przez BlackRock i ludzie tego nie chcą. A to są poważne pieniądze, bo ja wiem, jak robiłem, próbowałem dla was robić film o tej inicjatywie inkluzywnego kapitalizmu z papieżem i tam zebrało się, ta pani mówiła, to była jedna trzecia całego bogactwa świata na tej sali siedziała i tam właśnie pokazywali ludzi, którzy zarządzają, jest na przykład coś takiego w Stanach, że zarządza amerykańskimi emeryturami od nauczycieli na przykład i to jest jakieś gigantyczne, tam miliardy są w tym i oni po prostu na to mają chrapkę, na te, na te pensions, na te pensje, na to, co sobie ludzie uzbierali, nie? Dobra, mam pomysł na aplikację, słuchajcie. Aplikacja, teraz jak te filtry piękności są, można by było po prostu stworzyć aplikację, która to odwraca, że ja u siebie na komórce widzę przefiltrowaną na przykład laskę i aplikacja u mnie na komórce pozwala mi zobaczyć, jak ona wygląda bez filtra. I wydaje mi się, że to jest proste do zrobienia. Lepsza by była aplikacja, która umożliwia zobaczenie na przykład kobiety bez makijażu, jak wygląda, ale to jest może trudne do nauczenia. Ale z aplikacją, z filtrami jest bardzo proste do nauczenia. Po prostu trzeba wziąć parę miliardów zdjęć ludzi, przefiltrować je wszystkie przez te filtry, porównać jedno zdjęcie z drugim i później ten model nakładać na te. Powinno zadziałać i nie jest chyba trudne do ogarnięcia. Z makijażem, żeby zobaczyć laskę bez makijażu, trudniej znacznie, myślę. Trzeba było mieć zdjęcia tych samych kobiet z makijażem i przed, chociaż to można było z YouTube'a pościągać z tych filmików. Trzeba było napisać program, który sam będzie znajdywał takie. No, także to na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo. A, słuchajcie, zapomniałem jeszcze powiedzieć, że pokazał się jeszcze taki, kurczę, inny filmik, gdzie pani mówi, że studia są w Wielkiej Brytanii, powstały. To mi wygląda na jakieś badania raczej zlecone przez rząd i tutaj mówi się przynajmniej, że wodór nie będzie panaceum na wszystko, ale ta pani tutaj wielu rzeczy nie uwzględnia, które powinno się uwzględnić, jak to na przykład, że mamy nadwyżki z wiatraków, których nie możemy magazynować, a to będzie możliwe z wodorem i wtedy wodór będzie praktycznie za darmo i czysty. To tylko tak chciałem wam powiedzieć, że są również badania, pokazują się również głosy, że wodór nie będzie aż taką przyszłością. Ale jeżeli to jest dla domu królewskiego brytyjskiego, to oni też mają B P, także w ich interesie jest B P, a nie planeta.
Zobaczcie, ten filmik zobaczyłem później jakby, nie? A wcześniej sobie myślałem, a nudzi mi się trochę, nie chce mi się tam pisać, to porobię sobie na Midjourney tutaj, wiecie, ikonki do wodoru coś, nie? Że B M W i z wodorem, no takie śmieszne rzeczy robi, nie? Patrzcie, jak <laughs> wodorowe będą. Patrzcie, o tak będziemy jeździć teraz na wodór. <laughs> Ale słuchajcie, inna, o inną rzecz zupełnie chodzi. Chodzi o ten model, model B M W, który mi tak fajnie wyszedł, nie? Po prostu śliczny jest. Patrzcie, tutaj od tyłu jest, nie? B M W model, tak. Tam są jeszcze różne. To jest taki sportowy. On też mi się tak ładnie zrobił i tu jest taki S U V, nie? Ten S U V to też na pewno jest jakiś model S U V i to będziecie widzieć, ja wam to w filmiku pokażę. Full. Ma jeszcze taki sportowy zajebisty z tymi żółtymi lampami. Ale kurde, nie to chciałem wam pokazać. Tu wyżej po prostu te... O, jeszcze takie fajne się porobiły. Kurde, no ludzie, widzicie? A zaraz wam pokażę, ile ja zdjęć zrobiłem w tym Midjourney już. W jeden dzień zrobiłem trzy przecinek siedem tysiąca, już wam powiem. To jest trzy i trzy, trzy tysiące siedemset kliknięć, nie? Kurde, o, widzicie, to są te z tymi żółtymi lampami. O, chodzi mi o ten, nie? Zobaczcie. I, i po prostu tu jest coś takiego, że on powinien generalnie, ja tu robię make variations, nie? I on powinien mi zrobić od tego wariacje jakieś, nie? Jakiś design, wariacje, coś. I robi takie tu minimalne, widzicie? Nic się nie zmienia w tych wszystkich. Jakby doszedł do ściany, nie? Kumacie? Znaczy, wiecie o co chodzi? Doszedł, doszedł do ściany z tym jednym suwem, nie? To inne nie chodzi mi o tej, o patrzcie, tutaj też. I teraz patrzcie, wchodzę tu na tą stronę, bo on tutaj jeszcze, tu gdzieś miałem takie różne formy gryla właśnie, nie? To, ten też jest fajny, ale to jest inny chyba. To jest na biało, nie? A mi chodzi o tego takiego ciemnosrebrnego. Coś w tym stylu. No tu, tu właśnie wcześniej. Widzicie? Takie coś. To jest fajne, nie? Wiecie, ile ludzie się męczą, żeby takie rzeczy robić. Ale zobaczcie, że on sam nie robi wariacji od tego, tylko doszedł do takiej ściany, do tego modelu, zobaczcie, coś w tym stylu. I zobaczcie, o, tu widzicie lampy, ma takie bardziej w kształcie L, nie? Tu ma takie proste, tu ma w kształcie trójkątów, takich tam innych. I zobaczcie ten samochód, ten czarny tutaj. Zwłaszcza spójrzcie tutaj na tą tylną linię, jak idzie szyba. We wszystkich jest tak samo. Jakby, zobaczcie, wszędzie jest tak samo, że tutaj tak się podwyższa trochę. E, tu widzicie? To i tu we wszystkich jakby wydaje mi się... Znaczy, co chcę przez to powiedzieć? O, zwłaszcza przy tych. Widzicie? One też mają takie w kształcie L litery normalnie. I tu widzicie w kształcie litery L z przodu, pod lampami, nie?
Że oni jakby wpuścili ten model do tego Midjourney i ty możesz tutaj sobie coś kombinować, wiesz, wpisywać B M W, B M W czy B M W, a on ci i tak robi, dochodzi do tego modelu i jest ściana, widzicie? Żadnych wariacji nie robi. Patrzcie, on powinien te rzeczy robić normalnie zupełnie inaczej, nie? Każda inna, nie? To jest, to są wariacje z tego jednego obrazka jakiegoś tam rodzica. Kumacie, dochodzi do ściany, wszystkie wariacje są identyczne, nie ma różnic. Są minimalne różnice tam z bagażnikiem, nie? I to jest niemożliwe, jakby to było robione rzeczywiście przez Midjourney, nie? To tu mu się na przykład popieprzyło przód z tyłem, nie? Takie śmieszne rzeczy. Ale tak to, no, wiecie, o co chodzi? Tak jakby B M W zapodał swój model do nich, wiecie, żeby nie naruszali tam praw autorskich. I mówi, jak mają ludzie robić sobie na Midjourney B M W, B M W, to my wam damy tutaj takie modele, żeby im zawsze wychodziły te nasze najnowsze modele, nie? I coś takiego. I teraz możesz się tutaj kręcić, kręcić, wiesz, wydajesz pieniądze na, na szybkie godziny, a tak naprawdę doszedłeś do ściany i jest koniec. Jest ten model, zdjęcie normalnie, przecież to widać, reklamowe takie i nic, żadnych wariacji. Widzisz? Żadnych wariacji nie ma. Wszystko jest, wszystkie cztery obrazki są zawsze takie same. To jest jakby do ściany doszedł, nie? Ale fajne, fajnie to nie wyglądają nawet. Ale widzicie, jak podobne są wszystkie. A ile się, ile się tutaj nastukałem, nie? O, grill troszeczkę inny, nie? Tak jakby powiedzieli, no tu w grillu możecie inne rzeczy zmieniać, nie? Ale tak to ma być cały czas ten sam samochód. Dobra, ręka mnie boli. To na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.